Marsz Niepodległości skupił kilkanaście tysięcy osób. Ważne, że było bardzo dużo ludzi młodych, ale też przyszli warszawiacy całymi rodzinami. Była to wspaniała manifestacja polskości, przywiązania do ojczyzny, do tradycji, do, do religii. I tylko można ubolewać, że ten wspaniały marsz został zakłócony przez z jednej strony lewackie organizacje, które zablokowały jego przejście ulicą Marszałkowską, a z drugiej strony przez chuliganów, bo po prostu chuliganów, którzy dołączyli się do, do tego marszu i wykorzystali fakty wielkiego zgromadzenia, wielkiego zbiorowiska ludzi do wszczynania awantur. Pragnę przypomnieć, że cały marsz tą nową trasą, która została przez policję wyznaczona, przeszedł bardzo spokojnie, w dużym porządku i zostały złożone na końcu wieńce pod pomnikiem Romana Dmowskiego. I tam już, gdy miało dojść do przemówień, gdy miało dojść do oficjalnego zamknięcia po tych przemówieniach marszu, policja ogłosiła jego delegalizację. No, było to już po tym, gdy stanęły w płomieniach samochody T V N u dwadzieścia cztery. Prawdopodobnie to ta prowokacja stała się przyczyną rozwiązania Marszu Niepodległości. Ja mam nadzieję, że w przyszłości takie marsze będą dalej kontynuowane, że za rok przyjdzie nas dwa razy tyle i że uda się oddzielić plewy od ziaren, uda się no, tak zabezpieczyć ten marsz, żeby no, nie, nie dochodziło do tego rodzaju ekscesów. Rzeczywiście policja tutaj nie do końca stanęła na wysokości zadania, dlatego że, jak twierdzą organizatorzy, poza faktem skierowania samego marszu na inną trasę, ten marsz nie był zabezpieczany przez, przez policję i w zasadzie w każdej chwili mógł być zaatakowany przez jej przeciwników. Więc mamy nadzieję, że za rok będzie on znacznie liczniejszy, znacznie spokojniejszy i że wejdzie już w tradycję obchodzenia święta Niepodległości. Na koniec chcę powiedzieć jedną rzecz, która bardzo cieszy. Otóż w tym marszu szła praktycznie cała prawica. Szło czterech posłów Prawa i Sprawiedliwości, szedł lider Nowej Prawicy Janusz Korwin-Mikke, szedł prezes Unii Polityki Realnej, przedstawiciele również prawicy R P. To pokazuje, że ojczyzna, to piękne słowo, jest w stanie zgromadzić w jednym miejscu, w jednym szeregu przedstawicieli całej polskiej prawicy i to jest ta nadzieja na przyszłość. Dziękuję.
Jeszcze pytanie, czyli pan uważa, że jest szansa, żeby prawica się w końcu zjednoczyła?
W sensie politycznym myślę, że nie ma szans na zjednoczenie prawicy, dlatego że są zbyt duże animozje personalne, zbyt duże różnice programowe. Niemniej wspólne cele, czyli tak zwane cele taktyczne, mogą tę prawicę jednoczyć. Ja mam nadzieję, że w kolejnych wyborach parlamentarnych uda się stworzyć taki blok, który odsunie od władzy Platformę Obywatelską i który nie dopuści do władzy nowej lewicy, tak bardzo niebezpiecznej dla, dla Polski, dla naszych wartości, dla tych wszystkich wartości cywilizacyjnych, które konstytuują naszą ojczyznę.